A w studiu doktor Janusz Sibora, Uniwersytet Gdański. Witam pana.
Witam również.
Do Warszawy prezydent Barack Obama przybywa z wizytą roboczą, a nie państwową. Na czym polega różnica?
Różnica zasadnicza, bardzo ważna, jeśli chodzi o gradację wizyt w dyplomacji. Przed chwilą wysłuchaliśmy bardzo ciekawego komentarza, plejada gwiazd, talia kart, niektóre zgrane, inne mniej zgrane. Czasami trzeba kogoś wymienić w tej talii, czy którąś kartę wymienić. I nieco sarkastyczne uwagi o, o kolekcjonowaniu piór. Ale do tego jeszcze wrócimy. Natomiast w ostatnich dniach przeżywamy przyspieszony kurs dyplomacji, bo niedawno byliśmy świadkami wizyty na najwyższym szczeblu, wizyty państwowej Obamy w Wielkiej Brytanii. Proszę pamiętać, to mocno podkreślali wszyscy korespondenci światowi, że jest to w historii druga wizyta państwowa, czyli tylko prezydent Bush był z taką wizytą i właśnie prezydent Obama. Wizyta państwowa, do niej jest przypisany ceremoniał specjalny, czyli najwyższy, najbardziej rozbudowany, czyli elementami wizyty, wizyty państwowej są. Z reguły jest to po pierwsze nieoficjalne powitanie na lotnisku, później dopiero pełne uroczyste powitanie. W naszym przypadku to powitanie odbywa się na dziedzińcu Pałacu Prezydenckiego, a w przypadku brytyjskim przed Buckingham Palace, ale też jest specjalnie udekorowany wówczas ten pałac. Następnie mamy takie elementy zarezerwowane tylko dla tego typu wizyt. To akurat nie będziemy świadkami obecnie, ale kiedy stosunki między państwami są możliwie najlepsze, to wówczas w tej pierwszej części wizyty, na ogół przed południem, jeśli wizyta rozpoczyna się rano, następuje wręczenie odznaczeń, a to dlatego, żeby przy tym, przy wieczornym obiedzie y, y, strony mogły wystąpić już w tych właśnie, przy tych orderach, jak to się mówi, czyli bardzo o to dbano. Y, mam takie relacje dyplomatyczne, kiedy po, ponaglano właśnie w Hiszpanii, kiedy nasza delegacja była, żeby król już mógł wystąpić właśnie z polskimi insygniami orderowymi. Więc te, tu akurat tego, ale to jest przypisane do tego typu wizyt. I jeszcze mamy oczywiście state dinner, czyli tą najważniejszą część, czyli oficjalna, oficjalny obiad z przemówieniami, z toastami i z przypisanym do tego protokołem, również programem muzycznym. To często jest pomijane. Bardzo ważnym elementem jest na przykład w Polsce międzywojennej, to było, trzeba to chyba przywrócić, polonez, właśnie grano poloneza w momencie, kiedy goście wchodzili do tej sali, w której odbywało się przyjęcie.
Strona niemiecka na przykład wykorzystuje tutaj uroczyste marsze wagnerowskie, więc są te elementy tylko zarezerwowane dla tego typu wizyty. No na przykład specjalnym przywilejem też jest możliwość obejrzenia dzieł sztuki. I ja tak myślałem, szkoda, że dzisiaj, może to nie jest oficjalna wizyta, ale dobrze by było, gdyby na przykład prezydent Obama i goście, których też całą plejadę gościmy, mogli zobaczyć Konstytucję trzeciego maja i na przykład porozumienie Okrągłego Stołu. Byłaby to klamra.
No ale jest to wizyta robocza, jak pan powiedział. Czy dlatego nie przyjeżdża z prezydentem jego małżonka?
Nie, nie, nie. To y, tutaj wiele nieporozumień jest i wiele pytań. Y, muszę powiedzieć, że od paru dni ciągle odpowiadam na to pytanie. Jest to, y, sytuacja jest troszkę niezręczna rzeczywiście dla strony amerykańskiej, myślę, y, w odbiorze, szczególnie w odbiorze medialnym. Z dyplomatycznego punktu widzenia, to o czym mówi protokół, to jest to w pełni wytłumaczalna sytuacja, czyli na przykład obecność Michelle, pierwszej damy Michelle Obamy w Dublinie, a później w Londynie sprawia, wynika z tego, że szczególnie wizyta londyńska miała ten nadzwyczajny charakter. I przy wizycie roboczej, w czasie wizyt roboczych również małżonki bardzo często przebywają z głowami państw, czyli na przykład prezydent Sarkozy był cztery dni chyba w Indiach w towarzystwie małżonki. Prezydent chiński był z czterodniową wizytą z małżonką.
No a tutaj prezydent Obama bez.
I mogę mnożyć te przykłady, ponieważ jest to formuła wizyty roboczej, więc można przyjąć, że nie musi to być, może, ale nie musi, bo również nasza pani prezydentowa towarzyszyła prezydentowi Komorowskiemu w kilku wizytach roboczych. Tu strona amerykańska wybrała inny wariant, który jest, jeśli chodzi o protokolarne elementy, dopuszczalny. Musielibyśmy znać też kulisy, być może jakieś względy prywatne z powodu...
Dopuszczalny, ale nie lekceważący.
Natomiast myślę, że jest inny problem, że naród polski znany jest z gościnności i chętnie gościlibyśmy pierwszą damę w Polsce. I właśnie tutaj taki niedosyt nas, wszystkich widzów, nie tylko mediów, społeczeństwa polskiego, bo odczytane by to zostało jako taki gest szczególnej przyjaźni i atencji, ale ja myślę, całe nieporozumienie powstało z tego zbiegu okoliczności, że po prostu w trakcie tej długiej europejskiej wizyty prezydenta Obamy w pewnej jej części, i to jest ta niezręczność, bierze udział małżonka, natomiast w tej części nie i stąd ten słuszny chyba w sumie niedosyt, bo to niezręcznie wygląda po prostu. Tak troszkę z całą pewnością jest to niezręczność medialna.
Może przy następnej okazji. Doktor Janusz Sibora, Uniwersytet Gdański.
Mam nadzieję.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.